Every time you lie in my face, I do wanna say it to you, my babe. I won't be too late.
Ja pierniczę.
Masz codziennie tego Będziesz to stawiać codziennie?
No. No, <laughs> na razie jest taki plan.
Kawa.
Pokaż paznokcie. Jej.
Cudowne.
A kiedy ty robisz nowe?
18 grudnia.
No to się załapią się jeszcze. Może, o ile dotrwam. A ja kupiłam wodę.
W mojej kapcie na stopach. Ale one mnie śmieszą, ale są takie cieplutkie, że po prostu nawet jak jestem na łóżku, to jestem w tych kapciach. <laughs> Wypiłam kawę. Ej, nie powinnam pokazywać stóp. Ale trudno. Ej, to wygląda po prostu mega śmiesznie. Wypiłam kawę, ale chyba chcę drugą kawę. To jestem ja po szkole. Kosmita. Czuję się w tej szkole, jakbym była trędowata. Rozumiem, że w tej szkole wszyscy się na wszystkich patrzą, ale czasem, jak niektórzy się patrzą, naprawdę mam wrażenie, jakbym była trędowata i może czasem dziwnie się zachowuję, ale po prostu... Nie, no bez przesady, nie, jakby ja w szkole zachowuję się neutralnie bardzo, ale czuję się i tak, jakbym była trędowata, więc się na mnie proszę nie patrzeć. Ja pierniczę, woda mi się wylała w plecaku. <laughs> Co za nowość. Okej, wyrzućmy te śmieci. I ja myślałam, że ja żartuję, ale ta woda naprawdę się wylała. Ja pierniczę, cały mój piórnik jest mokry. Nie powiedziałam, ale idziemy zaraz na siłownię. Słuchawki nie wiem, czy są naładowane. Słuchawki nie są naładowane. Ja pierniczę, nic nie jest pod kontrolą. Jeny. No trudno, trudno. Szybko, szybko. Ładujemy słuchawki. Weźmiemy tą wodę, ale jak ona się wyleje znowu, to ja nie wiem. Nowe moje buty na siłownię. Byłabym w stanie w nich iść, ale to nie jest dobry pomysł. A może jest? Moje spodenki. Jen, ale co jak ta woda się wyleje i one będą całe mokre? Ja pierniczę. Ja pierniczę, to ja się będę topić w tych spodniach. Dobra, nie wiem. Idziemy co jeszcze zrobić. Bluza moja, ja nie wiem gdzie jest. Nie, jeszcze mam koszulkę, tylko Bóg może mnie sądzić, ale dzisiaj się nie czuję na taką koszulkę. Dzisiaj się czuję na bluzę, bo jest mi zimno. Wyprana, świeżutka bluza. Nawet jakby była brudna, to bym ją wzięła. Jaki jest sens? Jaki jest sens w ogóle, żebym ja miała jakiekolwiek niebrudne rzeczy? Patrzcie, jak to... No, proszę zobaczyć. Nowa, po prostu wyprana bluza zostaje umieszczona w moim różowym, brudnym plecaku.
Przecież to, no, to jest żałosne. Że mogłabym w końcu po prostu zadbać o to. Ja nie wiem, czy wy widzicie tą świeczkę, która jest za mną? Za chwilę jeszcze zjaram dom. Po prostu wyjdę z domu, a świeczka się będzie palić. Już nieraz była taka sytuacja. <laughs> Kiedyś też prawie wannę spaliłam, bo stwierdziłam, że ja sobie zrobię romantyczną kąpiel. I sobie... <laughs> Mega zabawne. Przynajmniej ta świeczka ładnie pachnie. Jak ktoś wejdzie, to nie poczuje tego smrodu. To nawet nie jest śmieszne, to jest po prostu żałosne. W ogóle jak jestem w szkole, to często wydaje mi się, że ludzie są po prostu małpami i tak patrzę się, nie wiem, znaczy nie chodzi o zachowanie, tylko po prostu tyle tych ludzi tam jest, wszyscy, nie wiem, dobra, nieważne. Jeśli chodzi o to, co jeszcze pakuję, to nic. Telefon wezmę, ładowarkę, pójdę tak ubrana, jak jestem. O, to dobrze. Teraz na to wpadłam. <laughs> No, nie muszę nic zmieniać. W sumie ubiorę tylko różową kurtkę, bardzo ciepłą i buty różowe. Backpack jest przygotowany i moje przypomnienie, że jak się źle czujecie, kupcie sobie kapcie takie ciepłe. Bierzemy jeszcze słuchawki. Ja zawsze muszę brać te wszystkie ładowarki, bo się boję, że ktoś mnie porwie i potem nie będę miała jak naładować telefonu. Więc biorę to wszystko. Mam nadzieję, że mój karnet na siłownię jest w kurtce, bo jak nie, to mam mega duży problem. Po prostu jak go tam nie ma, to ja nie wiem, gdzie jest.
Ja pierniczę, za późno wyszłam, mam 3 minuty. A na autobus zazwyczaj idę 5. <laughs> Będę musiała biec. Tak jakoś się stało, że jest kolejny dzień. Maluję się do szkoły. Wyglądam jak bambik, nie obchodzi mnie to. Dzisiaj w szkole będzie super, tak się nastawmy. <laughs> No, będę się uczyła cały dzień w szkole na jutro, bo mam jakiś sprawdzian. Na to poświęcę ten czas, żeby wieczorem móc iść na siłownię i nagrywać vlogmasa na jutro. Z dzisiaj. Please, Paulina, nie zapomnij wody. Muszę kupić wodę. Teraz. Jak będę szła do szkoły. Please. Bo wczoraj zapomniałam. Tak wygląda moja kosmetyczka.
Taka jest po prostu rzeczywistość. Albo po prostu ja jestem brudasem. Ale szczerze już pomału zmierzam w tą dobrą stronę bardziej niebrudnej osoby. Serio, mój pokój już jest... No może moja szafa, ale nie no, to nie jest źle. Tam po prostu leży jakieś pudło czy coś. Ale ogólnie już jest, nie ma takiego syfu, jak był kiedyś. Naprawdę, no kiedyś była tutaj tragedia, teraz jest spoko. Nawet ostatnio posprzątałam szafę, w sensie powyrzucałam jakieś stare ubrania, których nie potrzebuję i w ogóle ble, ble, ble. Ja się bardzo przywiązuję na przykład do jakichś ubrań, zwłaszcza takich starych, jak jeszcze wiecie, miałam 12 lat i ja miałam z tymi ubraniami jakieś wspomnienia, to ja je muszę, jakby trzymam je w domu i potem mi się wydaje, ej, przecież ja mam ubrania. Nie, nie masz, Paulina. Potem chodzisz cały czas w tym samym. Nie żeby to był problem, ale czasem przydałoby się ubrać coś innego. W czwartek się spotkam z Laurą, już tak się cieszę, bo po prostu brakuje mi jakiegoś wyjścia. Cały czas chodzę do szkoły, czyli od 2 dni i nie byłam nigdzie. Ani z Zosią, ani z nikim. Zenny sobie wyleciała do Hiszpanii dzisiaj. Masakra. Ja nie wiem, co ja będę robić. Ale to tylko tydzień. Albo 5 dni? Nie wiem. Dobra, nieważne. Idę się malować dalej. W sensie muszę, chcę chyba kreski albo nie chcę. Nie wiem. Bye.